No i zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że otworzyłem ostatnio kanał z Redditami i pierwszy film pojawi się w następną sobotę. Zresztą link do kanału macie w opisie, więc subskrybujcie. Jak dobijemy tam dziesięć tysięcy subów, to będę szczęśliwy czy coś. Ten widz, ten widz jeszcze nie wie, co z nim zrobimy, bo dzisiaj będziemy dekorować jego domek i wiele innych. To znaczy dzisiaj robimy sobie trolla, w którym będziemy sprawdzać, jak widzowie zareagują na niespodziewane dekoracje w ich domach, drobne zmiany i ogólnie czy w ogóle zauważą, że coś zmieniamy.
Ale pozytywne zmiany, nie będziemy nie mili, prawda?
Tak, no tak, raczej pozytywne. Dzisiaj nie będziemy nic niszczyć, nikogo zabijać, więc zostawcie łapkę w górę, bo pamiętajcie, że dwadzieścia tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek serii Minecraft Extreme, więc zostawcie łapkę w górę już teraz.
Nikt nie zginie, obiecuję.
Naprawdę, polecam bardzo serdecznie. No, bo tak jak mówiłem, dwadzieścia tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek, a jak widzicie, jesteśmy teraz w bazie, która jest całkiem, całkiem duża. Nie wiem, gdzie ten widz mi teraz uciekł. Ej, naprawdę nie wiem, gdzie mi teraz uciekł. To jest problem wagi ciężkiej. O, tu jest widz. E, widz się nazywa Karlica.
Karlica?
Karlica, tak, ka Karlica. Przynajmniej to jest pierwszy widz, bo dzisiaj pójdziemy do kilku, więc spokojnie, spokojnie.
Nie.
Myślę, że fajnie by było może pierwszą dekorację zrobić. O, a co jakbyśmy na przykład, widzisz ten las koło niej, który tutaj jest?
No, czekaj, tepnę się do ciebie. No teraz widzę. Fa o, fajne.
Dawaj, dawaj go przeróbmy, dawaj go przeróbmy, dawaj.
Ale chcesz, chcesz, chcesz już zrobić, Doknes?
Ta, chcę, chcę zniszczyć te drzewa najpierw, dawaj, niszcz te drzewa.
Okej.
Tak, żeby tutaj nie było...
Ale to trzeba by ładne całkiem, wiesz o tym.
Wiem, ale spokojnie, zrobimy własną dekorację i zobaczymy, jak na to widz zareaguje. Zresztą to będzie park imienia Doknesa i Dealera, okej? Myślę, że raczej się nie będzie gniewać. Chyba.
D X D Park. Nie, każdy lubi D X D Park.
Zobaczymy jak D X D Park, no nie wiem, to już nie brzmi tak fajnie. Dobra, jej tutaj nie ma. Czy nigdzie nie zostało żadnego drzewa? Nie, nie zostało. Dobra, nice. A co jak na przykład byśmy teraz tutaj wyhodowali wielkiego grzyba?
Wielkie grzyba?
Tak, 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 tak. Wyhoduj-, wyhodujemy tu wie-, wielkiego grzyba, wielkiego grzyba, stary.
No dobra, wielkie grzyba, dajesz wielkie grzyba. Ale znaczy, wielki grzyb na pewno będzie dużo ładniejszy.
Jakkolwiek...
Czy to nie jest odcinek zgrifowania baz widzom?
Nie! To nie jest odcinek zgrifowania baz widzom. Wprowadzamy niestandardowe i nieszablonowe pomysły.
Okej, okej.
Wezmę sobie tutaj grzyba, bone meala, pyk. Dobra, i spróbujemy go wyhodować. O, udało się!
Ej, no stary, masz niezłego grzyba.
Nice, nice, nice. No teraz oni w sumie mają niezłego grzyba, a nie ja. Co ona tam dalej kopie? Chyba tak, chyba tak.
Aha.
Kopię, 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 kopię. No to dobrze, idealnie. To znaczy, że jeszcze mamy troszeczkę czasu. Przy okazji, nie wiem, czy... Dawaj tutaj na przykład damy jeszcze mushroomowe krowy.
Mushroomowe krowy? To stary, nie, że będzie ładniejsze, ale będzie na pewno stary więcej warte.
Tak, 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 tak. No, może tak, więc na pewno to będzie, jakby na pewno się ucieszą z tego. Przynajmniej tak mi się wydaje.
<laughs> Zobaczymy. Dom Jakiej
A dawaj zamieńmy to, na przykład tą ziemię w mycelinium. Zróbmy tutaj po prostu grzybowy, grzybowy taki ogródek.
O nie, mycelium jest brzydkie. A jak się nazywa mycelium po polsku?
Spokojnie.
Grzybnia! Stary, grzybnie chcesz dać.
Tak, mycelinium. Dobra, nice. Ej, nice, dobrze, dobrze. I teraz jeszcze trójka.
Nie, nie jest, nie jest brzydko jakoś strasznie.
Ej, nie, jest okej, jakby bambusy rosnące na grzybowym terenie
Jest, no, chyba tak.
Tego nie widziałem, a on normalnie rosną na grzybowym terenie. Ej, mogą, mogą.
Nie. M- mogą, mogą, no więc nie ma nic.
Że policja dzwoni?
Policja dzwoni, nie wiem, o co chodzi, ale ja będę kontynuował dalej trolla, tak jakby się nic nie działo. Weźmiemy sobie może jeszcze drugiego grzyba. Ciekawie by było jeszcze tutaj coś innego zasadzić. Nie wiem, czy on tutaj się rozrośnie, raczej wątpię, bo widzę, że on raczej nie będzie miał miejsca. No trochę może kijowo rozplanowałem tego czerwonego, no ale cóż. Może powinniśmy tutaj coś jeszcze dorobić ładnego w tym ogródku. Dodamy na przykład jakiś taki klimat, wiecie, Halloween, a, czyli jakieś dynie. Co jeszcze może być na grzybowym biomie? Na pewno więcej grzybów, chociaż takich małych. Ten czerwony, okej, niech będzie głównym dużym grzybem. Reszta będzie taka, wiecie. No i teraz, co tutaj jeszcze by można było dodać? W sumie to nie wiem. Zobaczę, gdzie jest nasza Wicka. Ona, ja, ale duży tunel wykopała. Co jest?
O, halo.
Ona kopie dalej, ona kopie dalej.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Nie wiem, czego ona szuka, ale może zróbmy tak.
Ale zorientowała się?
Inf C, nie, Karlica. Dobra, zobaczymy, jakie ma E Q. No, ma takie E...
Czemu to za karlica?
<gasps> Wraca! Nie, już myślałem, że wraca. Ej, czekaj.
Nie, nie, ona, ona kopie cały czas. Ej, ale ostro kopie, ma swoje sposoby, nie?
No kopie, ona szuka diamentów, ale... No, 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 no. A ona ma dwadzieścia diamentów. Czy tyle ci nie wystarczy? Nie wiem, czego ona szuka, ale chętnie bym jej w czymś pomógł.
Bo dzisiaj pomagamy. Odkupujemy swoje winy.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj <laughs> odkupujemy swoje winy. To dawaj od razu, jak już jesteśmy przy dekoracjach i zmianach, to może postawmy jej y, gdzieś diamenty.
Pomnik.
Po, pomnik?
Pomnik ka...
Pomnik, pomnik postawmy. A dawaj pomnik mini Majka?
Pomnik Mini Majka.
Co to znaczy?
On jest, on jest prezydentem, stary... A nie, nieważne.
A.
Diamenty podstawmy.
Ej, ale naprawdę, tutaj by się przydało jeszcze jakąś dekorację zrobić. A co jakbyś na przykład choru...
A co zrobiłeś oprócz... Co, co się stało, Doknes?
Znaczy, bo tutaj zrobiłem cały grzybowy biom i zastanawiam się nad tym, co by jeszcze można było dać tutaj obok.
No to tak, to tak.
Tutaj jest woda troszeczkę jakby zbagowana. Nie wiem, czy tutaj wszystko poszło na pewno tak, jak chcieliście, chyba nie. Ej, czy, co tu robi krowa grzybowa? Halo, halo, bo jakby ja jej...
No uciekła.
Ale drabiną? Nie wydaje mi się, by krowy chodziły, stary, po drabinie.
Mhm. No mnie stary to nie byłem, ja byłem w jej kopalni, więc stary, no musiała.
Mhm. Mhm. Może sobie zespawnowałem niechcący jakoś.
Moje grzybowe krowy są mądrzejsze.
<gasps> Patrz, ona faktycznie chodzi po drabinie!
No, mówiłem.
O kurcze, o kurcze ty, o ja.
Mówiłem. Grzybowe krowy są drabiniaste.
O nie! Jakim cudem krowa wchodzi po drabinie? Ja sobie tego nie potrafię wyobrazić w normalnym świecie, a to dopiero, <laughs> nie wiem, jakby Minecraft jest dziwny.
Ej, to może jej rozwalić kratkę na dole.
Polecę znowu do niej.
Ej, ogólnie sobie wyobrażasz grzybową krowę, Doknes, i jeść grzyby z krowy? Albo zupę zrobić z grzybów z krowy?
Ogólnie, ogól, ogólnie chyba nie, ona tutaj dalej kopie, ale nie wiem, czego ona szuka, naprawdę, to jest dla mnie mega zastanawiające. <laughs> Co to za, za pociąg tam u ciebie, dealer, o co chodzi? Czy to była policja?
A, nie, to policja uciekała.
Po, policja.
Mhm.
O!
Ej, stary, bo ona jest daleko, ona nie, nie słyszy.
Czekaj, czy wrac, wraca do bazy, wraca do bazy, wraca do bazy, tak, idealnie, ale coś idzie tak, że nie wiem.
O, już, tak? Ale nie podłożyli diamentów finalnie, nie?
Nie, nie podłożyłem jej diamentów, ale ciekawe, jak zareaguje na to, że cały ogród się zmienił.
Szkoda.
To będzie, to będzie dobre.
Jeżeli zobaczy w ogóle, stary.
Nie no, mam nadzieję, że zobaczy. Jak nie zobaczy, to będzie śmiesznie w sumie trochę. Okej, wychodzi stąd. Wow, za, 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 załatała to. I uwaga, uwaga. Stanęła i się patrzy. Stanęła i się patrzy.
No, ja się nie dziwię. Okej, chodzi, jakby to jest dosyć dziwna rzecz.
I ta baza, ta baza jest na tyle duża, że tutaj pewnie mieszka kilka osób.
Napiszę coś? Myślisz, że... Co jest?
Co jest? O nie, napisała.
Sery Karolicy się nazywa.
Mhm. No, jakby nie wiem, robimy kolejną dekorację? Na przykład...
Ej, według mnie, stary, nikt nas nie będzie podejrzewać, stary, bo nasze trolle są zawsze niemiłe.
Nasze trolle są <laughs> zawsze niemiłe, myślisz, że dla-, dlatego akurat nas nie będzie nikt podejrzewać?
Tak, tak.
Patrz, a tutaj wymienimy, tutaj damy, o, dynię tutaj damy. Zauważyła to?
Mm, nie, o, o!
Nie, gdzie, gdzie ona teraz idzie? Ona teraz idzie tam na dół, patrzy się, na co?
Nie, nie zdążyła. Patrzę na dynię, patrzę na krowy, na krowy.
Na co się patrzy? Na, na tę dynię czy na krowy? Ale no, trzeba przyznać, że w sumie ja bym się cieszył na jej miejscu, dostając maszunowe krówki.
Mhm.
Bo to jest nieograniczone źródło jedzenia.
Najlepszy mobek.
Mhm. Najbardziej pożywny. Bo tu jest jakieś drzewo. Z tym drzewem nie wiem, co by można było zrobić.
Co?
Raczej nie chcę nic z nim robić, bo to nie jest tak po prostu zasadzone drzewo, ale duża jest ta baza.
Ej, dobra, stary. Co możemy zmienić? Według mnie można by zmienić, stary, jej pochodnie w lanterny.
Mhm. W całej bazie.
Tak, bo to jest dużo bardziej premium.
Ale nie, bo tutaj te lanterny, one się przecież nie ten, bo nie będą trzymać boku, no.
Nie będą trzymać.
Mm, to kijowo w sumie, kijowo, kijowo.
Kurczę, szkoda. Chyba że to jakieś przearanżujemy.
Nie wiem, ale gdzie ona poszła? T P, Kar-, Karlica?
Zwiewa, stary, czym prędzej.
Nie, ona, ona chodzi w kółko. Na razie jakby bez żadnej większej reakcji, bo przydałoby się zrobić coś jeszcze, żeby to zauważyła. Tej dyni tutaj nie zauważyła, ale... O nie, weszła tutaj do środka.
Musimy jakoś zwrócić na siebie uwagę.
No wiesz co, myślę, że już zwrócimy sobie uwagę, bo no jest teraz w tym grzybowym biomie, to nie jest tak, że on jej był obojętny. Ale co ona tu robi? To jaki ona ma plan w ogóle odnośnie tego?
Ej, wiesz co by mi rozbroiło? Gdyby ona teraz rozwaliła te grzyby i posadziła drzewa.
O nie, mnie, mnie by to nie rozbroiło.
Byłoby przykre.
O, no to byłoby przykre, to znaczyłoby, że w ogóle jej się nie spodobał nasz zamysł. No ale trudno, o, popatrzyła się, o, <laughs> zauważyła tą dynię teraz tak dokładniej, że... E, no tutaj chyba dyni nie było wcześniej. A co jakbym na przykład dał dynię tutaj?
Ej, to jest Halloweenowy troll?
Nie, to nie jest halloweenowy troll. Po drugiej stronie te, po drugiej stronie też dam craftinga, czyli zauważyła tę dynię, że tam...
Halloween w czerwcu! I rozwaliła, rozwaliła, nie?
<gasps> Dała tutaj blok diamentów!
O, no proszę, ej, odbija piłeczkę, stary, naszą.
Uuu, na bogato. Mhm, mhm, mhm. To co te...
Ej, według mnie trzeba by podmienić te dynie na diamenty wszystkie.
Diamenty, też o tym myślałem, też mam diamenta w ręce, tak.
<laughs>
Tak, tak, tak. Trzeba to zrobić.
Farma diamentów, prank.
Tak, patrz, patrz, ej, co jest?
Ej, co jest?
Patrz!
Ej, dynię zamiast tamtego diamentu daj teraz, stary. Dynię tutaj, na środku.
O nie, o nie.
O.
<laughs> Stoi wryta, patrzy się.
<laughs> Ej, chyba on coś podejrzewa.
Na pewno podejrzewa, na pewno, ale wiecie co? Może śmieszniej będzie, jak takiej świadomości zostawimy i polecimy do kogoś, kto naprawdę ma mało dekoracji w bazie, by móc bardziej zaszaleć, bo no tutaj nie wiem za bardzo, co mam robić.
Ta baza jest dobra, jaka jest.
Kantorek do Klesa! Nie, sorry dealer, wiesz co? Ja, ja muszę tylko jedną rzecz zrobić, zanim stąd pójdziemy, okej? Ty...
Kantorek dealera i Doknesa.
Tylko jedną rzecz, okej? Ja, ja nie będę tutaj dużo jakby rozwalał, tylko chcę się tego kantorka pozbyć, żeby była jasność. Dobra, pozbyłem się, jest git. Teraz ta baza jest o wiele lepsza. Tak, teraz możemy lecieć dalej. Kolejna baza. Tutaj ta baza jest na tyle surowa, że fajnie będzie tutaj naprawdę jakieś dekoracje dodać. Jest tutaj też dwójka osób, więc może być o tyle śmiesznie, że jedna będzie mogła oskarżać pewnie drugą.
Patrzę. Aha. Znaczy oskarżać, dziękować, być wdzięczną.
Dobra, zacznijmy od czegoś trywialnego. Na przykład mają niebieskie łóżka, nadajmy jakiś motyw ich bazie, jakby wszystko niebieskie, stary. Musimy dodać niebieskie akcenty w bazie.
Wszystko niebieskie?
Nie, że wszystko dosłownie, tylko niebieskie to ma być, to mają być ładne i ładne dekoracje.
Ja już, stary, robię.
Na przykład ten kwiatek tutaj, on też jest niebieski, dodaje pełności, jakby ten gościu też pasuje fitem do bazy. Co ty robisz? Robisz liście? A, okej.
Już tak kombinuję, stary, jak to zrobić fajnie.
No dobra, dobra, to rób tutaj liście. Ja jakąś swoją dekorację, ja wiem, ja na przykład wezmę się za dywan.
Okej.
Czyli wpiszę sobie G, albo nie, najpierw muszę gdzieś tutaj w bazie być. G M jeden, okej. Bierzemy sobie teraz y, niebieską wełnę, jaką tylko możemy. Nie wiem, ewentualnie jakieś szkło niebieskie. Ewentualnie, o, banery, banery, tak, banery, dobra, banery będą dobre. Tutaj nikogo nie ma, w tej części domku nie ma. No to chyba będę, o, zrobię im takie coś. No, teraz to już jakoś w miarę wygląda ciekawie. Następna sprawa będzie taka, że dodamy tutaj, tutaj dodamy, o, takie coś, taki wiecie, dywanik. To już jest kolejna dekoracja w tym domku.
Dobrze, dobrze.
Polecę do tego drugiego i zobaczę, co on robi, bo oni chyba tutaj zaczynają tak naprawdę tą bazę, albo, albo ją przebudowują. Coś z tego na pewno. Temu tutaj postawimy jeszcze drzwi, żeby miał, proszę bardzo, <laughs> łap drzwi, bo jakiś taki odsłonięty jesteś.
Kurczę. Stary, bo zrobiłem rzecz, która mi się podoba, ale nie ma żadnego sensu.
Pokój lidera, nie wchodzić, czyli N P C United.
O, wbił! A to ty.
To ja, ej, ale kozacko to zrobiłeś, dealer. No, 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 no.
Ale ja się nie wiem po co, nie wiem, nie wiem co to jest, stary. To jest ten problem.
No, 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 dobra, ja tutaj zrobię jakiś dywanik, powiedzmy. Możesz się posunąć, bo mi przeszkadzasz w kładzeniu dywanu, tak? Możesz?
Mhm.
Dzięki, dealer, co ja bym bez ciebie zrobił? Chyba bym był szczęśliwszy.
No, pewnie.
Pewnie tak, pewnie tak. Dawaj, zrobimy ca- całą taką szachownicę po prostu, takie o, pyk, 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 pyk.
Okej, okej, niech będzie.
Fajnie to wygląda, nie?
Ale nie za dużo też. O, takie coś starczy. No, starczy, starczy.
Mhm, mhm, starczy.
A ty jest Lunka U W, to ja kojarzę tą graczkę.
Lunka U W, banery, o nie, zauważyli, zauważyli, dobra, G M trzy, zaczyna się.
O, dobrze, dobrze, zaczyna się, zaczyna się.
Banery dałem tutaj, Lunka U W.
Bardzo dobrze. Czemu?
Ej, stary, tu gra Lunka?
Co? Nie, nie jest Lunka, Lunka, tylko jest y, Lunka U W, kojarzę ją.
Aha, okej. Ty postawiłaś? Oho, zaczyna się robić ciekawie. Ona nie odpisuje mu. Najlepsze jest to, że...
Ej, fajny ma skin.
Ale co? Ona, ona, nie, ona nie łapie baz. Ona nie łapie O C B. Baner jaki wkurzony w ogóle.
Ona nie łapie paczki.
To ten pieseł jest liderem?
No, to jest, to jest lider.
Nie, sztandary.
Sztandard.
<laughs> Sztandary, jak musiał to ująć.
Sztandardy.
Tak, sztandary. Eee, nie. Ho, dobra. Ale...
Ja stary im zastępuję cobblestone, mają brzydki cobblestone w bazie.
Słuchaj, sztandary to jedno, drzwi to drugie, których nie zauważyli i ten dywan jeszcze, jego też nie zauważyli. Zoba, a on, on mi coś pokazał na górze, ona chyba nie czai za bardzo co chodzi. Nie, zajarzyła, że chodzi o banery. Eee, <laughs> no to ciekawe, jakie teraz wnioski z tego wyciągną. Jakby niby mogłoby to być, ktoś tu jest? O nie, oni się przestraszyli, że ktoś tu jest.
<laughs>
Oni nie pomyśleli o nas, tylko już o tym, że ktoś tu może być inny.
No bo stary, mówię ci, my robimy chamskie rzeczy zawsze.
No w sumie tak, a nie ozdabiamy domki. Więc zostawcie łapkę w górę, bo ten odcinek, widzicie, jest naprawdę bardzo miły. Co oni robią?
O, stary, przyłapali mnie na czymś.
Na czym? Japie...
Japie.
Japie? Na japie cię przy...
Japie. Że w japie.
Coś.
Że, a co trzymałeś w japie?
Ja y, miałem czekoladę. Czyli przyłapali mnie stary, kiedy nie widział zmiany, ale zobaczył stary, wiesz, ścianę ze sandstone'u, który miał nie być.
Mhm, okej. Eee, aha, tą ścianę.
Tak, bardzo zaintrygowała go.
Aha, ale czemu się jak boi tej ściany? O co chodzi?
Nie, ale patrz, jak bije stary, uderza, wkurza się.
No właśnie bije tą ścianę, jakiś wkurzony jest. Tej ściany ma tu nie być w ogóle.
Ma nie być jej! Jestem tutaj szefem.
Co on robi? Co on robi? On, on, on chodzi.
<laughs> Nie, dziwna ściana w bazie prank.
On chyba przestaje jej ufać. To ty to postawiłeś. <gasps> Ej, a co jakbyśmy wymienili tego kurczaka na blok na przykład diamentów?
O. Nie stary, bo teraz patrzcie, kłócą, kłócą się.
Dobra, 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 dobra. Kto to? To kto? No cóż, wiecie.
Nawet nie wiem, gdzie piasek jest.
Nawet nie wiem, gdzie piasek jest.
Okej, czyli się stary usprawiedliwia.
Może Doknes dwa?
Bo jest Doknes dwa, ty ktoś, ale nie ma teraz w serwerze.
A, aha, że u nich w gildii, a to się tak nagle na pewno. Pokaż się. Eee, e, dobra, <laughs> nie ma go.
<laughs> A, bo nie ma nas na tabie, stary.
E, on patrz, on stoi jakby centralnie się na mnie patrzył.
Mhm.
Centralnie się na mnie patrzy, nie?
Na mnie też.
Może jest na ukośnik V. Ktoś na niewidce na pewno. A o nie, o nie, o nie.
Mhm.
Dawaj, dawaj stary, blok diamentu po prostu tam postawimy. Jestem ciekaw, jaki będzie ich mindfuck. Czy oni to w ogóle zauważą? Ale ten piasek? Ten piasek, o co chodzi? Albo to ten prawdziwy Doknes, dobra? I teraz pyk.
Mhm.
Kto z was pierwszy zobaczy blok diamentu, ten go zgarnia, okej?
A gdzie jest?
Tutaj leży na stole koło kwiatka.
Pierwszy znalazłem!
Nie, nie, to akurat nie, ciebie nie tyczy.
A.
A to tak jak wadę. Co?
Jeszcze nie zaczęli wielu rzeczy, stary, w tej bazie. O, diaks!
Ej, nie popatrzył się, nie zauważył go, że tu, tu leży blok diaksu, ludzie.
Nie, spojrzał się! O nie.
Tu leży blok diaksu.
Nikt go nie chce.
Nikt go nie chce, jak, jak go nie weźmiecie, to ja go wezmę. O nie, naprawdę, naprawdę, naprawdę.
O nie, stary, olał, olał.
Oni totalnie olewają tego diaksa.
Dlatego nie widać, stary, tak chodzisz. Nie myślisz o tym, nie patrzysz na co leży na stole.
No wiem, a to jest śmieszne. Leży ci, stary, dziewięć diamentów na stole pod nosem. Rozumiesz, co to znaczy?
No, no, no.
To jest coś, co każdy by chciał mieć w swojej bazie. Czyli taki losowy diament.
Oprócz kogoś, kto ma alergię.
Jakąś szafę tu robi? Dobra, ale ten pieseł, trzeba tego pieseła obserwować. Pieseł, pieseł. O, patrzy się na to, idealnie się na to patrzy. Patrzy się, popatrzcie. Ja teraz patrzę z jego perspektywy. Kur do salonu. Ale że co, że kury do salonu?
Już! On krzyczy.
Już, pa. Pa! O, zauważył! Zauważył blok diamentu!
Brawo!
No dobra, tu był święty kurczak. Święty kurczak? O co chodzi, że był tam święty kurczak?
O mój Boże, bo tam był kurczak wcześniej.
O nie, nie mów, że ten kurczak był dla nich ważniejszy niż ten blok diamentów!
O Jezu, i teraz smutni są!
Patrz, oni są smutni!
<laughs>
Oni są smutni, że mają tam blok diamentów, a nie ma kurczaka, naprawdę?
O nie!
Nigdy w życiu, dosłownie nigdy bym się nie spodziewał takiego obrotu spraw!
Ale głupie, nie?
To jest za mocne! Gdzie lawa? Jaka lawa? Wzięli ten diament i mają żałobę teraz. Autentycznie!
Hmm?
Ale głupio! Doknes u mnie był. Karlica? Ale to ona może powiedzieć, że u niej byłem, jak nawet nic nie napisaliśmy w końcu, jakby.
Nie wiem, stary, mo mocna beka.
Odłożył ten diament w to samo miejsce. Ale jakby... U mnie też był Doknes Star Wars Troll chyba? O co chodzi? Przecież ja nie byłem u ciebie w ogóle. A, tak swoją drogą widzowie, chciałbym powiedzieć, że za jakiś czas z serwera znikną krzyki. Całkowicie. I jakby jest to spowodowane właśnie chociażby tym, że cały czas te krzyki miały być do tego, byście sobie grali, a nie do tego, by był spam cały czas o filmach i tak dalej, więc niedługo zamiast krzyków pojawią się po prostu listy, czyli takie wiadomości prywatne, ale to za jakiś czas.
Mhm.
No, ładna dekoracja tutaj poleciała od strony tej dziewczyny.
Ej, oni nawet nie zobaczyli, stary, wiesz, tych zbrojek, co postawiłem i tych, tych, tych krzaczków.
Je, jakie zbrojki postawiłeś?
No, w tym pokoju jego.
Aha, tam faktycznie, faktycznie. Może, może po prostu trzeba zrobić tutaj coś.
No.
Ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba po prostu postawić dywany. Jak to na spectator, to nie widać ników na tab.
Okej.
No akurat to nie jest prawda, bo jak masz po prostu spectatora, to widzisz wtedy. Jest po prostu szary nick na tabie. Ale hmm... Dobra, dodałem im tutaj teraz takie, no wiecie, takie wycieraczki, żeby nie wchodzić na brudno do pokoju.
No i teraz może...
O! O, teraz zobaczy, teraz zobaczy, teraz, teraz wejdzie do pokoju i zobaczy to w końcu.
Aha, aha.
Nie, on wchodzi do pokoju, dalej nie idzie do siebie. Dalej nie idzie do siebie, o nie, o nie.
No nie, stary, olał wycieraczki.
Ja nie mam żadnej wełny. Kura przez W. Okej, dalej nie wiem, o co chodzi. Może, może, <laughs> nie wiem, nie wiem.
<laughs>
Dalej o, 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 tą, o tą kurę płaczą. Centralnie pod nim jest kopalnia. Aha, ale oni to wiedzą. Nic nie poginęło. No nie, no nic nie poginęło. No ale czemu on nie sprawdzi swojego pokoju? Cześć, czy on... Wchodzi, wchodzi! Nie, otworzył, otworzył drzwi. Kura. Patrz, o, zauważył, że cały pokój ma zmieniony. Dopiero teraz.
Tak, w ogóle stary, ja... Uuuu.
To ten, to, to do wymazania w sumie. Do mojego pokoju. I on w ogóle tak do niej mówi. Różko, do mnie, przybywaj, przybywaj.
No ale czemu on tak rozkazuje?
No właśnie, no właśnie nie wiem, już.
Już!
Jakiś, jakiś agresywny jest, no.
Narwany.
Na tej, nie wiem, czy ona się go boi. Jak się, jak się go boisz, to mrugnij dwa razy. A, a jak nie, to... to po...
Zostaw dwa razy łapkę w górę.
Zostaw dwa razy łapkę w górę, jak się go boisz, tak. Nie, no jak dla mnie dealer, Blue Troll może nagrywa. No nie, akurat to nie jest Blue Troll.
Blue troll.
Ale dobra, to może zróbmy tak, że na razie od nich odejdźmy, bo oni zaczynają się już pokapować. Nic im nie napiszemy, że to byliśmy my. Po prostu zostawimy im to, co postawiliśmy i lecimy dalej do ostatniego widza.
Nie, nie, nie. Jedziemy z tym śledziem.
Znalazłem teraz jakiegoś widza i to znowu dwóch, że mają tak mały, oni dopiero zaczynają się budować, tak mały domek, że no dobra, tutaj można by było faktycznie coś fajnego zrobić. Myślę, że na przykład można im zrobić wykończenia w pokoju.
No dobra, stary.
Weźmy na przykład e, łóżko, weźmy...
Łusko.
Weźmy, nie wiem, chesta.
Cesta.
Weźmy jeszcze na przykład obraz. Obraz to było paint, tak? Okej. Item frame'a, na który damy Nie wiem, zegar na przykład.
Ej, mają od zewnątrz straszną bazę, stary, zauważ.
Bardzo straszną. No w sumie...
No właśnie zakupuję, stary, bo mają okropnie.
Dobra, to weź im napraw od zewnątrz tą bazę, ja będę ją od wewnątrz robił.
Napraw.
No napraw, stary, no nazywajmy rzeczy po imieniu. Przydałoby się zegar postawić na przykład tutaj. Okej, tu będzie zegar. Czy zauważą zegar? O, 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 dobra, zauważył zegar. Oni chyba ze sobą gadają na Discordzie albo TeamSpeaku, bo...
No, bo nie piszą nic, no.
Tak, tak, a było widać, było widać, że jedna osoba reaguje ładne? A może jednak faktycznie.
Chyba jednak nie, chyba jednak nie.
Chyba jednak, chyba jednak nie gadają jednak.
Tu mają drzwi.
O, a tutaj postawiłem obraz. O, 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 zauważyła, ale pewnie okradną.
Dobrze, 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 okej. Ej, bo...
Patrz, czemu on ją uderzył?
Co?
Czemu on ją uderzył?
Czemu oni się biją?
No właśnie nie wiem, <laughs> no właśnie nie wiem.
Co się dzieje? Ale co, że ale pewnie okradną?
Ale... No nie wiem, też nie mam pojęcia, może... Wow, super!
Wow, super!
Okej, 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 to, to super, że wam się podoba. Jakby też się z tego powodu cieszę. Może, nie wiem, to nie ja. Aha, okej, okej. Dodajmy może trochę drewna tutaj. To kto co? Okej. Ja bym chciał stropy dodać drewniane. No tak, tego tutaj brakuje. To co, kto Doknes?
Patrz.
Gdzie, gdzie ty jesteś? Na zewnątrz?
No, nie, w środku.
A gdzie? W drugim pokoju. O, faktycznie, faktycznie kwiatki tam postawiłeś.
Patrz, co zrobiłem.
Dobre, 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 dobre to jest dealer.
O, patrz, patrzy.
Patrzy, no. Dawaj, dawaj drugi, idź też tam. Nie troluj mnie, to ty.
Dobrze. Nie troluj mnie, ty. <laughs> A, bo oni się trolują.
Tak.
Ciekawe, ile osób, stary, strollowało kogoś innego, że niby Doknes i Dealer trolują.
Tak, na pewno było dużo takich sytuacji. Dobra, ja tutaj dobudowuję strop. Pyk. O, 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 dobra, zau- <laughs> zauważyli, że coś tutaj nie gra.
Nice, nice. Git.
O tyle ta baza jest trudna, że tutaj naprawdę trudno się buduje, bo ciasno jest bardzo ciasno.
Ciasno!
Ta baza to jest prawdziwy challenge.
Tak.
Kto tu? Wyszedł na zewnątrz sprawdzić, dobra. Czekaj, co, co on, on, się, on się tutaj patrzy mimo wszystko. Dobra, nie widział tego, nie, nie widział tego. Boję się, dobra, poszli sobie. Dobra, stary, teraz mamy wszy- O!
Opuścili? Mamy chwilę.
O nie, idą, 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 wbija, jest tu, są już w środku.
Okej. Okej, zaczęli skrzynkę, stary.
O tak, o tak, a ty jeszcze przyniosłeś tę skrzynkę tam?
Tak.
Idealnie, ale fajnie to nawet wygląda, wow.
No chcę to dalej robić, stary, ale przeszkodzili mi.
Mhm, mhm, mhm.
<laughs> Patrzę, coś w środku jest.
To dawaj drugi pokój teraz, drugi pokój teraz robimy, dawaj, bierzemy.
Dobra, ja będę się strzegać, jak oni, jak oni wyjdą, to ci powiem od razu. Ty rób, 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 stary, spokojnie, rób.
Dobra.
Oni siedzą w pokoju. Oni siedzą w pokoju, oni się pa- oni gadają, stary, między sobą chyba.
Dobra, dobra, to...
O, wychodzi, czekaj. Wyszedł, wyszedł.
Dobra, idzie, wiem, widzę. O nie, o nie, o nie, o nie, dobra.
A mi się bawisz, czy co?
Admin się bawisz? O, o.
Naszym kosztem.
O nie, pojawiło się przed nią!
Zobaczył to.
Zobaczył to, zobaczył to, zobaczył to.
Co napisze? Co powie?
Nie wiem, czy, czy ogarnie... Bije i myśli, że to na niewidce ktoś jest nadal. O nie!
A, bo te pokoje są tak blisko siebie, stary.
Tak, strasznie, najgorzej.
Czemu, czemu oni mają taką sobą bazę, stary?
Nie wiem, jakby, a może ciasna to nawet i przyjemna, kto wie?
Stary, on, on próbuje na ulicy kogoś złapać, stary, zobacz. Widzisz z łukiem?
No.
Typ z łukiem biega. Wyjęli miecze. Oni nie są nubami, to jest najlepsze. Mają jakieś diamentowe rzeczy.
No i lederowe zbrojki.
Tarcze, tarcze z banerem na Coś.
Na niewidce Cek. To, to isi. Okej, okej. To fajnie, fajna wasza teoria. Ja tu dokończę ten dywan w takim razie. Jeszcze nie, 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 nie padło, że to ja... Posuń się, przeszkadzasz mi. O, dobra, cyk, idealnie. Haker! Haker!
Really? Co?
Co jest? Ej, ale dobrze wybrnąłeś. Wow, a dobrze to zrobiłeś. No nice, nice, dealer. Idzie, idzie, idzie! Jest.
Okej, jest dobrze.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Totalnie nie wiedzą, o co chodzi.
Okropny jest ten cobblestone, czemu z kobla, no nie?
Nie, jak dla mnie, mi, mi się to podoba.
Tak, jest taki retro trochę.
Tak. No retro, no. Pisać ukośnik, ukośnik admin.
Pisać i admin.
I co, co?
Ej, co dostajemy bana od admina?
Dostajemy bana od admina? No nie wiem.
Kiedy się stanie, Doknes?
Wiesz co, zróbmy, zróbmy tak.
Kiedy dostaniemy bana?
Zostawmy im jeden blok diamentu, stary, na item frame'ie i to będzie ostatnie, co im zostawimy. O, pyk, czekaj, zauważyła? Wzięła to?
No idea.
Ale czekaj, czy ona mu się przyzna, że to wzięła?
Nie wiem, nie wiem.
Nie, nic mu nie powiedziała. Patrz, po prostu wzięła sobie te diamenty.
O!
O nie!
Zabawne, stary.
<laughs> Zabawne, zabawne. Ani słowa, że diamenty znalazła, nie?
No, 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 ale piszą między sobą.
Po prostu, po prostu, no nie wiem, jakby widzę, że ona tutaj po prostu jakby będzie go okradać chyba, <laughs> bo jak już, kto tu jest? Nie mam pojęcia.
Nikogo nie ma.
Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Zobaczę, jak to od zewnątrz wygląda. Czemu on zastropuje w ogóle ścianę tutaj? Co jest nie tak z tym gościem? No nie wiem, ale śmiesz, ale tym bardziej śmiesz.
Kto tu jest? Zostawimy ich tak, nie?
<laughs> Tak, zostawimy ich tak. To jest najśmieszniejsza część dzisiejszego odcinka, czyli to, że u każdego zrobiliśmy kilka dekoracji, ale tak naprawdę do końca się nie przyznaliśmy, że to byliśmy my. Więc y, dziękuję wam bardzo serdecznie za, za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy codziennie o dziesiątej. E, no, więc bawcie się. No i pa pa.
Elo!